Siemano, siemano, słuchajcie, jedna rzecz, zanim zaczniemy w ogóle ten odcinek, wielka prośba. Słuchajcie, mamy dużo subskrypcji, yy, mamy sporo wyświetleń, ale zauważyłem jedną rzecz, że bardzo dużo osób do mnie pisze, że nie dostajecie powiadomień. Moja prośba jest taka, żebyście weszli tutaj teraz w tym momencie, zatrzymali sobie filmik i weszli tam, gdzie jest przycisk subskrybuj, obok macie dzwoneczek, kliknijcie w niego i naciśnijcie tam wszystko, żebyście dostawali zawsze powiadomienia na temat moich filmów, a będzie ich coraz więcej, ale o tym już wkrótce w filmie, tym dzisiejszym. <laughs> Także mam nadzieję, że to zrobicie, będę bardzo wdzięczny. Dajcie znać w komentarzu, czy to zrobiliście, czy już mieliście to zrobione. A ja wam wszystkim tam, wiecie, rzucę serduszkę i tak dalej i będzie gitara. I to by było na tyle. Właśnie, mordeczki, jeszcze jedna rzecz, ponieważ okazało się, że ja w niedzielę niestety pracuję cały dzień, więc live'a, live'a tego niedzielnego, gdzie mieliśmy oceniać i sprawdzać wasze Instagramy i YouTuby, przeniesiemy sobie na poniedziałek. Będę pisał jeszcze o której godzinie, ale umówmy się, że jakoś tak po południu albo może wieczorem zrobimy taki, zrobimy sondę w społeczności na YouTubie i tam będziecie mogli odpowiadać, o której godzinie chcecie ten live'ik. Będzie trwał gdzieś z półtora, z półtora godziny jak ostatnio, nie? Często zadajecie mi pytanie, jaki mam secik, więc postanowiłem zrobić taki krótki filmik na temat mojego seta, którego będę używał przez zimę. No, niektórzy już go znają z vlogów poprzednich, niektórzy nie oglądali poprzednich vlogów, tak więc postanowiłem, że zrobię taki filmik i wam pokażę, jaką mam teraz deseczkę. Kolejna sprawa, omówimy sobie trzy ważne kwestie, między innymi jedną, którą dzisiaj będę realizował, czyli jadę do Brzegu, pięćdziesiąt kilometrów ode mnie, na zawody deskorolkowe, które będę vlogował, będę to filmował, taką relację sobie zrobimy, no spotkamy się tam z paroma widzami i będzie fajnie. Rozdamy tam jakiś, o, porozdaję trochę wlepek, także jak ktoś będzie w Brzegu dzisiaj, no to wlepki, pogadamy, zbijemy piąteczkę, no i będzie super. Ehm, więc tak, jeżeli chodzi o deskę, to traczki mam z Independent, jest to wersja Hollow, czyli te tak, tak zwane lżejsze. Do tego mamy kółka sto trzy B twardość, a łożyska to są Bonsy Reds. Nakrętki, z tego co pamiętam, to chyba były te zwykłe z Spitfire, tutaj z dwoma różnymi kolorami. Ja sobie je dałem tutaj z przodu. Czy teraz są już srebrne, one kiedyś były <laughs> czerwone i jeszcze zielone. No i mam jeszcze blacik, blacik mam od Sempera, dostałem, ponieważ wcześniej miałem jeszcze Nervusa, który mi się już połamał, teraz sobie śmigam na tym Semperku i jest, jest spoko, jest fa- fajny blacik. Papier ścierny S B C z tego co pamiętam, który też akurat otrzymałem od nich i wydaje się być wszystko git.
No, taki mam blacik, taką mam deseczkę całą. <laughs> Dobra, skoro już wiecie, jaką mam deskę, no to przejdźmy teraz do następnych punktów. Kolejnym punktem jest to, że wyjeżdżam dzisiaj właśnie do brzegu nagrywać dla Was tego vloga. Chyba nie będę mógł tam za bardzo pojeździć, ponieważ jest to niewielki skatepark, a będzie sporo uczestników, będzie trzydzieści osób. Do lat trzynastu i od lat trzynastu do lat szesnastu będą to dwie kategorie wiekowe. Spróbuję zrobić z tego jakąś fajną relację, takiego vloga, coś tam ponagrywamy. Będziemy nagrywać na dwie kamery razem z moją dziewczyną, bo ją poprosiłem o pomoc, także dzięki kochanie, jeśli to oglądasz. <laughs> I tak o, nagramy, będzie spoko, myślę, że tą relację, ogólnie tego vloga postaram się zmontować maksymalnie do dwóch dni, żebyście go już mieli na kanale. I kolejna sprawa, rusza niedługo mega fajna seria vlogów. Może nie każdy odcinek Wam się będzie tak super jakoś mega podobał, ale mam nadzieję, że będziecie ze mną, ponieważ wymyśliłem coś ciekawego, ale o tym dowiecie się dopiero w pierwszym odcinku tej serii. Będzie ciekawie. Będzie ciekawie i będzie tego dużo. Będzie dużo, dużo materiałów. Postaram się, żeby to jakoś w miarę fajnie wszystko wyglądało, no i żeby to wszystko miało ręce i nogi. Jeżeli chodzi o sprzęt, gdzie kupiłem to wszystko, to akurat no blacik możecie sobie na stronie Sempera wyłapać. E, traki są we wszystkich skate shopach tak naprawdę, nie? To gdzie wejdziecie, nie wiem, Super Sklep, Nerwus, Nerwus, Semper, e, na S H, no na, ka na każdym tak naprawdę, na każdym skate shopie w Polsce powinniście znaleźć tego rodzaju właśnie traki. Czy polecam jakieś inne? Przy okazji pewnie wyprzedzę wasze pytania, ponieważ czasami pytacie. Ogólnie zrobiłem odcinek na temat traków, ale te są naprawdę spoko i są dość lekkie. No w sumie zależy dla kogo, nie? Jeżdżę na rozmiarze osiem dwadzieścia pięć, ponieważ o tym w sumie też nie powiedziałem. Testowałem osiem i pół, testowałem osiem zero rozmiar, ale najbardziej mi przypasował osiem dwadzieścia pięć. To jest kwestia też indywidualna, więc musicie testować i sprawdzać, jakie Wam najbardziej pasują. No mi akurat najbardziej przypasowała ta osiem dwadzieścia pięć i jest ogólnie spoko. No, filmik mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest to taka lajtowa pogawędka. Następnym vlogiem, znaczy następnym odcinkiem już będzie vlog właśnie ten z brzegu, gdzie zrobimy taką relację. A później następnym vlogiem będzie coś związanego oczywiście z deskorolką już. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, no to wiecie, co macie robić. Łapka, sub i tak dalej. Co ja Wam będę mówił. Eee, no i co? Z tymi, z którymi się widzę w brzegu, no to do zobaczyska. A z tymi, z którymi się nie widzę, no to widzimy się na następnych odcinkach, na następnych vlogach. Mam nadzieję, że będziecie wspierać kanał. I to w sumie tyle. Żegnam się z Wami. Do zobaczyska. Cześć! O, tak się prezentuje tutaj. Tak się prezentuje traczek. Tak się prezentują kółeczka.
Tak się prezentuje nowy blacik od Sempera. O, tu mamy nawet napis jeszcze Hello. No, kółeczka już wam pokazywałem. Spoko sprawa. Kręcą się, czyli działają. Tak jest. S B C papier. O ile dobrze wymawiam, albo S C B, albo S B C, nie pamiętam, zawsze mi się myli. No i montażówki tutaj macie Spitfire'ki wsadzone, nie? Na imbusa i dwa na krzyżaka wziąłem z jakiegoś innego zestawu.